Cześć. Piotr z tej strony, Pasieka na Skarpie. Dzisiaj 31 maja 2022. Czas na robienie kolejnych elementów ula. W zeszłym roku pokazywałem części. Teraz czas na złożenie daszków. Pogoda dzisiaj dopisuje. Wczoraj zacząłem robić, ale deszcze pogoniły. Bateria kaput. Dobra, no i co? Teraz trzeba takie małe kawałeczki podocinać i jeden będzie z głowy. Po docięciu tak to wygląda. Następny etap za chwilę. Teraz cięcie kolejnych elementów na skrzynkę wewnętrzną. I z jednego kawałka mam dwa boki i jeden bok na powłokę. Zostaje z odpadu. Staram się jakoś to robić ekonomicznie, żeby jak najmniej materiału przy tych cenach drzewa. W zeszłym roku mówiłem, że drzewo mocno podrożało, a teraz to już masakra. Nawet nie wiem, bo nie kupowałem. Mam z zeszłego roku jeszcze. Dobra, kolejny etap. Tu sobie już przygotowałem tak, żebym nie musiał tam pozycjonować, żeby nie przewiercić. Natrasowane. No dobra, teraz łapiemy ściskami.
Teraz etap kołkowania. Klej. No dobra, teraz etap szlifowania. Lecimy dalej. Trasowanie pod wkręty. Radzimy sobie, co jest pod ręką. Ostatni etap, docinanie, może nie ostatnie, ale docinanie blachy, blacha offsetowa. No i tak niestety fajny kątownik stanleyowski. Miałem taki do przycinania, pojechał w samochodzie, więc deseczka dzisiaj spełni rolę.
To sobie zostawiam, bo robię z tego obramowanie do dennicy, do siatki. Nic nie wyrzucamy. Dobra, drugiego końca nie będę pokazywał. Pokażę już kolejny etap. No dobra, teraz czas na blachę. Podcinać można zwykłymi nożyczkami. Ja daję na zakład. W ten sposób. Doginam to ręcznie. Nie wiem, czy widać? Widać. Później na koniec młotkiem jeszcze dobijam kręty tego typu. No i co, daszek zrobiony. A można jeszcze podobijać. No i daszek ready. Dziękuję za oglądanie. A no, zostaje jeszcze pomalowanie. I to już ostatni etap malowania. Maluję Altaxem, olej do drewna. Wszystkie ule są takie malowane. Także już malowania nie będę pokazywał. No to już tym razem wszystko. Miłego.